Stary, wyszedłem z puchy. Dziesięć pieprzonych lat. Mam nadzieję, że to wciąż twój numer.
Siema, brachu, wszystko gra. Witaj z powrotem! Jak ci tam leciało?
Kurde, ciężko było. Prawie nic nie wiem, co się działo na zewnątrz. Wyglądam teraz jak pudzian i przeczytałem ze trzysta książek.
O stary, czyli zero pojęcia, co się na świecie działo?
No nie, więc opowiadaj. Co tam od dwa tysiące piętnastego się pozmieniało?
No więc kebab kosztuje teraz trzydzieści złotych, a połowa z tego to sałata. Mamy teraz od dwóch do kilkuset płci. Zależy, kogo spytasz. Była rewolucja z zakrętkami od butelek.
Jaka? Że co? Dlaczego? To przecież bez sensu.
Nawet mnie nie pytaj! Jesteśmy na dobrej drodze do trzeciej wojny światowej. Mieszkanie w Warszawie kosztuje teraz dwa miliony. N F Z, kolejka do kardiologa trzy lata. Trump wrócił do władzy i chce kupić Groenlandię. A Musk kupił Twittera za czterdzieści cztery miliardy i przemianował na X. A i przez chwilę papier toaletowy i makaron były cenniejsze niż złoto. W tym czasie prawie wszyscy dawali sobie w żyłę.
A skąd brali towar?
Nie uwierzysz, dawali za darmo. No i wszyscy chodzili zamaskowani, jakby chcieli kogoś napaść. A jak nie byłeś zamaskowany, to cię do banku albo do sklepu nie chcieli wpuścić.
Nie ściemniaj, w to już nie uwierzę.
Przysięgam, że nie kłamię. Tak było naprawdę. Ukraina nadal walczy z Rosją. Inflacja była osiemnaście procent, a wszyscy mówią, że A I zabierze nam pracę.
Jak to? Nawet nam złodziejom też?
No i wciąż nie ma kontynuacji Powrotu do przyszłości.
Stary, ja chyba wolę wrócić do puchy.
Mogę z tobą?